Hejka, tu Lenka, super, że jesteście dzisiaj. Będziemy robić trochę quizów związanych z YouTube'em razem z tatą. Czemu tylko pokazujesz? <laughs> No powiedz coś.
A, żarcik, no tak, no, twój kanał, to ty więcej musisz mówić. No to okej, zaraz będziemy rozwiązywać.
Tak. Okej, to zaczynamy. Quiz.
Pierwszy quiz, jaki będziemy robić,
No to gdzie on jest?
to on jest tutaj. Który youtuber zaprosi cię na lody?
Mogę pierwsza?
Pierwsza będzie Lenka rozwiązywać, tak, a później ja też chcę zobaczyć, który mnie zaprosi.
<laughs> Co tu pisze?
No to oglądasz, nie umiesz czytać?
Umiem, że oglądasz YouTube'a.
No to? Codziennie, dosyć często, rzadko, bardzo, bardzo rzadko.
Codziennie.
No oczywiście. O, to jest trochę trudne. Jakie typy filmów oglądasz? Pierwsze jest vlogi, blogi, gameplaye, czyli jak ktoś gra w gry, challenge, poradniki, 10 faktów o kimś.
Nie wiem.
Bo trochę bo tak oglądam.
Challenge może bym dała. Dzisiaj jakoś oglądam dużo challenge, ale też vlog.
No tak właśnie. Musisz wybrać!
No to tak... Dobra, dajmy vlogi.
Okej.
Lubisz grać w gry? No oczywiście. Lubię. Bo kocham, to już było.
Kocham przegięcie.
No Co to jest?
Nie? Co? No wyszło za ekran trochę. Jezu! Wystraszyłem się! Myślałem, że jakiś robak ci siadł na ręce.
Jaka jest?
Jaki jesteś?
Dobra.
Szalony, wesoły. Spokojny, opanowany. Skromny i cichy. Miły i radosny. Jestem miły i radosny. Pomóż pani coś? Wybuchowy i zabawny. Aaaa!
Inny. Dobra.
Inny, ej, inny. Inny jestem, ej. Kosmita. Co zaczęłaś? Miły i radosny, a szalony i wesoły? Czy kim jesteś bardziej?
No miły jestem też.
Lenka jest bardziej miła i radosna.
<laughs> Co to jest?
Dzidzia.
<laughs>
Jesteś gadatliwy, czy raczej cichy? I lecimy. Gadatliwy, ciągle coś mówię. Raczej cichy, wolę słuchać. Pół na pół.
<laughs> Gadatliwy. <laughs> Boże.
Lenka jest bardzo gadatliwa. Czasami to aż, no nie.
Okej, a to co to pisze?
Na ilu portalach społecznościowych masz konto?
Czyli?
Czyli chodzi o takie, że wiesz, Facebook, YouTube, te inne, ale Lenka ma tylko na YouTubie, bo na razie nie robimy.
Czyli?
1 lub 2. Co? Masz? Na zdrówko. Napiszcie w komentarzach lecę na zdrówko. I czegoś <laughs> na szczęście.
No dzięki.
1 lub 2. Okej. No to teraz to.
<laughs> Nie ma źle. <laughs> No to dobra.
Ile masz lat? No. Są to przedziały, wiesz. To masz ten pierwszy, nie?
No.
Od 0 do 8.
Dobra. A tu?
Masz? No przeczytaj.
Masz konto na YouTube. No, aha. Oczywiście, że mam.
I tu uważaj. Tak, i nawet nagrywam. Nie, ale chciałabym nagrywać. Tak, ale nie nagrywam. Nie i nie chcę mieć. No. Tak i nawet nagrywam. Banshee, czyli Zuzia Borucka.
No.
Ona się zaprosi na lody.
<laughs> Ale super.
Ekstra, znasz ją?
No.
Kojarzysz, nie?
No, znam.
Przeczytamy, co jest. Zuza jest...
Oczywiście.
Ale czemu? Aha. Okej, czytamy. Zuza jest spokojna i opanowana, lecz umie też stać się bardzo wesołą dziewczyną. Jeśli chwilę ze sobą porozmawiacie, na pewno się przed tobą otworzy. Pójdziecie na najpyszniejsze lody ever. Podziel się wynikiem w komentarzu. Dobra.
Ale fajnie.
Teraz ja.
Tak, wiesz, co mam zrobić?
Ej, co mi zrobiłaś?
No tak, już, bo tak to teraz masz od nowa.
Aha, dobra. Czy oglądasz YouTube? Codziennie. To polecimy szybko. Jakiego typu oglądasz filmy? I to jest bardzo ciężki temat. Bo ja oglądam różne filmy. Bardzo różne. Challenge tak w sumie mało oglądam. Chyba też vlogi.
No
Jeszcze nie ma takich testów, poradniki, może poradniki. Czy test będzie jako poradnik?
nie.
Nie? Bo ja chyba najwięcej oglądam testów różnych.
Dobra.
Testów telefonów, aparatów, samochodów.
A ja czasami oglądam vlogi.
Vlogów też trochę oglądam, ale tak raczej mniej.
No. A gameplay to też.
I nie ma jeszcze czegoś takiego fajnego jak rozrywka, że jakiś film taki...
No, już szybko.
No dobra, no to co mam zrobić?
No, naciskaj cokolwiek.
Poczekaj.
Szybko.
Nie wiem, czy poradnik to jest test? Nie, nie jest.
Pora.
Dobra, vlog, niech będzie vlog.
Tak jak ja.
Lubisz grać w gry? No też lubię. Jaki jesteś? Szalony, wesoły, spokojny, opanowany, skromny, cichy, wybuchowy i zabawny. Wybuchowy i zabawny? Tak, jestem wybuchowy, bo czasami krzyknę tak, że... Nie?
No, krzykniesz i tata kiedyś tak był wkurzony, że rzucał, bo to skasował chyba jakiś filmik i rzucał końkami i tak krzyczał, taki był wściekły.
O! No wściekły byłem.
Też jestem gadatliwy, czy nie? Czy pół na pół?
Nie wiem.
Jak myślisz? Gadatliwy. Ej, bo wyjdzie nam to samo. Poczekaj, a nie.
Nie wyjdzie.
A, to będzie... Na ilu masz konto? No, 1 lub 2. Tak samo jak Lenka. Ile masz lat? No, to jestem starszy. 18+. Masz już konto na YouTube? No ja konta nie mam. Ty masz konto.
Tak.
Razem mamy konto. To też się taki nagrywam.
A jak...
Blowek! <laughs> Ja się spotkałem z Blowkiem.
No.
Spoko, ziomek. Jo, Blowek. Blowek jest wybuchowy i bardzo gadatliwy, aczkolwiek jest zabawny. Gdy się spotkacie i porozmawiacie, na pewno się polubicie. To on zaprosi cię na lody. Podziel się wynikiem w komentarzu. Bo Blowek! A u ciebie Banshee. No nieźle.
No.
Okej, dobra.
Super było. Co teraz?
To jeszcze teraz zrobimy dla Lenki zrobimy. O. Lenka wykona jeszcze jeden quiz. Którą youtuberkę... Którą youtuberkę spotkasz podczas robienia zakupów?
O Boże, bardziej mi, jak serce mi szybko bije.
Jak? Tak? Serio?
No.
Jesteś na zakupach. Którą bluzkę kupisz? Proszę bardzo.
Jezu, jak mi serce bije.
Dlaczego ci serce bije?
Nie wiem. Co to jest za bluzka, ale fajna.
<laughs> Co to jest za bluzka? Ale za chwilę, ale fajna. <laughs> O ludzie. Szaleństwo.
No ja cię, jaką by to wybrać?
Ty się wybierz, a ja sobie za chwilę przyjdę.
Dobra.
Nagrywa się. O, i to jest kobieta, która wybiera ubrania. Wiecie, o co chodzi? To ten filmik może trwać bardzo długo. I moja broda będzie już potąd. Tom?
No.
Tom's I love.
Nutella.
I love Nutella. Sorry, dobra.
Boże, okulary mam różowe. Potem, bo na filmiku nie będę trzeźwie.
Ja wytrę ci okulary.
Którą bluzkę lubisz? Dobra.
Kupisz, którą bluzkę kupisz? Bluzę chodzi. Bluzę.
Bluzę.
Tam była bluzka, teraz jest bluza.
To.
Okej. Dalej. Czy serce ci dalej tak mocno bije? Czy już mniej?
Już troszkę mniej.
Proszę bardzo.
Ale i tak będą.
Który crop top kupisz?
Jaki crop top.
No to chodzi, że top, crop, czyli taki wiesz, no bluzka któraś z tych. Czemu takie brałem takiego quiza o ubraniach, a ja się na tym nie znam? Crop top, pewnie crop to może, że do połowy jest, a top to jest cała bluzka.
No.
No nieważne. Z tych, co widzisz, musisz wybrać.
Pokaż. Okej.
Dobra.
No, którą tutaj?
Którą spódniczkę kupisz? Dobra, i mam takie... A dopiero teraz to powiedziałam, że mam takie do wybrania. To fajna jest. Robię dzień sobie.
No, dalej.
Którą sukienkę kupisz? Ej, to ta sukienka jest dosłownie taka sama w mojej grze. Są takie fajne sukienki. Myślę, że tą. Które spodnie kupisz?
I które spodnie Lenka wybierze?
A
Jak myślicie? A, gdzie pojechała daleko ci?
może gdzie?
Tu masz spodnie.
No.
Dziewczyno, dziewczyno.
Te.
Te? Okej.
No. A.
Które spodnie? Co?
Dobra, zobaczyłam, czy jest tylko wszystko. Które spodnie kupisz?
Spodenki.
No.
Wow. Ale są te?
Te.
O, masz podobne.
No mam podobne.
<laughs>
I wybrałam. Widziałam kiedyś takie, chyba.
I co dalej?
Które buty kupisz?
Które buty? Które? A może Lenka... Może te?
Co ty?
Nie?
Nie.
Uuu.
Te.
Źle wybrałem. Które wybrałaś?
Takie.
Takie?
No.
Uuu, nie spodziewałem się.
No co, lubię sport. Nie, aha, no lubię.
No, lubi sport Lenka.
I są fajne takie buty.
Dokładnie.
Które okulary kupisz? Ukulele. O, serduszka.
Serduszka. Jaki styl preferujesz? Czyli jaki tam lubisz? Masz obrazki różne. Jest zwykły, luźny, Tumblr, emo grunge. Wow, poczekaj.
Tato, co zaznaczyłeś?
No nie, to sobie zobaczysz później. Boho happy. Sportowy, mój własny. I teraz masz z tych do wyborów, możesz coś wybrać, albo sobie mój własny zaznaczyć. I co? Dziewczyno?
Ten fajny jest.
Ten?
No.
Serio?
No.
Nie spodziewałem się.
No, teraz...
Czy zawsze musisz mieć w torebce?
A czekaj, może...
A nie, taki jaki chcesz. Taki chyba. Czy zawsze musisz mieć w torebce pieniądze, kosmetyki, butelkę wody, telefon, słuchawki? Potrzebuję każdej z tych rzeczy. Są jakieś... A, wszystko po kolei. Coś innego. Lenka, masz jak nosisz ten torebek, ale no... Co zawsze musisz mieć?
Kasę.
Kasę?
No. Albo...
Albo...
Nic.
No nic? Nie. Albo coś innego.
Żart. Nie ma coś... A nie ma tu coś innego.
Albo masz tu wszystko po trochu.
Inna odpowiedź.
Albo wszystkiego po trochu musisz mieć. Jak chcesz.
Wszystko.
Zaznacz to, co uważasz.
Czekaj. Nie, dobra.
To, co ty chcesz.
Inna odpowiedź.
To znaczy, jaka inna jest odpowiedź? Jestem ciekaw, co musi być w torebce.
W torebce pluszaka.
Pluszaka. A tu nie ma takiej odpowiedzi. Racja, lecimy dalej.
Czekaj, ja chcę zmienić sobie ten, bo na zero.
Ale nie, taki...
Ten!
Zwykły luźny, tak?
No.
Okej.
Dużo.
Uwaga, poczekaj.
Dobra, wszystko.
Wybierz najładniejszy obrazek. Który ci się podoba, córko Lenko? Gram Paula! <laughs> Nie wytrzymam, słuchajcie. Dlaczego my tak się dziwimy? Nie dziwimy się w sumie. Nie wiem, dziwić się nie dziwić, Lenka wybierała to sama wszystko. A powiedz, dlaczego tak się ucieszyłaś?
No bo bardzo lubię Gram Pawle.
Lenka ogląda bardzo Gram Paulę, to jest jedna z jej ulubionych youtuberek. Właściwie chyba z tych starszych, no z tych dziewczyn, co już mają więcej niż Lenka lat. No to chyba najbardziej ulubiona, nie?
Tak.
To co jest napisane? Zobaczymy. To właśnie tą youtuberkę spotkasz podczas zrobienia zakupów. No to... Paula, super!
No.
Pozdrawiamy Paulę, nie Lenka?
Tak bardzo.
Subcio. A, powiedziałem subcio. To fajnie czy nie fajnie?
Fajnie.
Dobra.
A ty tata zrobisz ten quiz?
Ja mam zrobić, to są same damskie. Youtuberkę. To są damskie ubrania. Jak ja mam to robić taki quiz?
<laughs> Żart.
<laughs> No wiesz co?
A to się dziewczyną.
A to byś dziewczyną, no naprawdę. Super. To koniec. Okej.
Czy jeszcze coś?
Nie, już na dzisiaj wystarczy.
Okej.
No, dobra.
Okej, jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa!
Hej, hej, trzymajcie się, super.
Pa!
A, co jeszcze? Niech też zrobią quizy te, prawda?
Hmm?
I napiszą w komentarzu,
Tak to im wyszło.
co wam wyszło. Z kim na zakupy i kto tam by was na zaprosił. To koniecznie, koniecznie musi to zrobić. Prawda, Lenka?
Mhm.
Okej, to teraz już. Idź no.
Pa!